Siemanko, witam po raz kolejny. To jest krótki filmik informacyjny. Mam wam w zasadzie do przekazania tylko jedną ważną informację. Mianowicie konkurs rysowniczy, który cały czas trwa na moim kanale, zostaje wydłużony do 11 sierpnia. Pierwszą datę jego ukończenia, jaką podawałem, to był 1 sierpnia, teraz zostaje on wydłużony o 10 dni. Dlaczego? Z prostej przyczyny. Jestem na wakacjach i tak nie miałbym możliwości wysłania zwycięzcom nagród w najbliższych dniach. Będę wolny dopiero po 11 sierpnia. Dlatego też uznałem, że zamiast trzymać wszystkich w niepewności, lepiej przedłużyć ten konkurs, a może dzięki temu ktoś jeszcze się zdecyduje stworzyć i wysłać swoją pracę. Może kogoś uda się nakłonić, może ktoś zdąży się dowiedzieć o tym konkursie przez te następne dni. Wszystkie informacje o nim znajdziecie w linku, który jest w opisie i który pojawia się zapewne już gdzieś teraz na ekranie. No, zmienia się tam tylko jedna, jedyna informacja, mianowicie to, co teraz wam mówię, że nie w 1, a 11 sierpnia o północy, tylko 11 sierpnia włącznie, o tak dobrze, tak się ładnie mówi, będzie trwał ten konkurs. To w sumie tyle. Ja teraz jestem kompletnie zawalony kolejnymi filmami do przetłumaczenia. Dziękuję wam z jednej strony bardzo za wasze zaangażowanie i nadsyłanie mi swoich próśb. Z drugiej strony jednak zrobiło się ich tak dużo, że jestem praktycznie zawalony po prostu tym i tym już można użyć tego słowa nadmiarem tego dobra wszelakiego. No, powiedzmy, że mnie wykończycie, ale filmy dostaniecie, wszystko będzie. Już pewnie dziś wieczorem, znaczy w nocy, tylko wtedy dodaję zazwyczaj. Już wtedy powinno się pojawić coś nowego, a potem znowu coś kolejnego i znowu, i znowu, i znowu, i tak w kółko. No, do pewnego momentu przynajmniej. No dobrze, w każdym razie pozdrawiam was serdecznie, do usłyszenia. Hej, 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 trzymajcie się.